Jak ludzie w redakcji dowiedzieli się, że chcę testować drukarki, to obiecywali mi drogę przez piekło. Serio chcesz to robić? Przecież to męczarnia. Ale ja choćbym szedł ciemną doliną, to zła się nie ulęknę, bo... bo sam wiesz co. I ja już wiem, czy to była droga przez piekło, czy raczej spacer po wiosce smerfów. Jak chcesz się dowiedzieć, zostań ze mną do końca. Bohaterem dzisiejszego materiału jest drukarka Epson EcoTank L trzydzieści dwa siedemdziesiąt sześć i sprawdźmy, czy przez nią wyłysieje jeszcze bardziej. Jeśli chodzi o sam wygląd drukarki, ona właściwie nie różni się niczym od innych urządzeń tego typu. Cała konstrukcja jest bardzo solidna i nic nie wygina się tam, gdzie nie trzeba. Nadal mogę robić to, co robię nagminnie, bo bardzo często zdarza się, że na wierzchu drukarki lądują różne dziwne rzeczy, takie jak telefon, pilot, książki czy komiksy. Nic się nie wygina, nic się nie łamie, nadal mogę to robić. Jeśli chodzi o papier, podajnik znajduje się z tyłu urządzenia i tam zmieści się do stu arkuszy. Gotowe wydruki wyrzucane są z przodu pod panelem sterowania. Na nim jest kilka przycisków, które w zupełności wystarczą do komfortowego korzystania. Jest włącznik, diody informujące o stanie połączenia, przycisk, po którego naciśnięciu możemy wydrukować informację o stanie połączenia, przyciski do skanowania zarówno w czerni, jak i w kolorze, przycisk do anulowania zadań, diody informujące o na przykład braku papieru lub braku tuszu. Zaraz obok znajdują się też pojemniki na tusz, ale o tym za chwilę. Brakuje tutaj co prawda ekranu, ale w trakcie testów właściwie nie miałem potrzeby, żeby z niego korzystać, bo wszystkie ustawienia mogłem sobie ogarnąć w aplikacji mobilnej. No to jak drukarka już stoi, mamy pościągane wszystkie folie, wszystkie taśmy zabezpieczające, pora przejść do konfiguracji. Ja w życiu nasłuchałem się bardzo dużo, że konfigurować drukarkę to jak przejść przez piekło.
Cześć Wam, kłania się Piotrek z redakcji Think About. Dzisiaj pokażę Wam instrukcję pierwszego uruchomienia drukarki.
No to ja powiem szczerze, że ta wycieczka była całkiem przyjemna. Całość odbywa się w aplikacji mobilnej i wygląda to mniej więcej tak, jakbyś rozmawiał na czacie z konsultantem pomocy technicznej. Na samym początku trzeba podać dane sieci, wpisać hasło, które znajduje się na naklejce na drukarce, poczekać dosłownie chwilę, aż na przykład pobierze się aktualizacja i możesz drukować bezpośrednio ze smartfona. Do rozpoczęcia drukowania tak naprawdę wystarczy już tylko uzupełnienie tuszy. W zestawie dostajemy dwie butelki z tuszem czarnym i trzy butelki z tuszami kolorowymi. I tutaj każda buteleczka zabezpieczona jest takim specjalnym kluczem, w związku z czym buteleczka z tuszem czarnym pasuje tylko i wyłącznie do zbiornika na tusz czarny. Podobnie jest z tuszami kolorowymi, w związku z czym nie ma szans, żeby się tutaj pomylić. Dodatkowo są też specjalne zabezpieczenia, które sprawiają, że nic się nie zachlapie, nic się nie wyleje, wszystko będzie czyste. Ok, skoro połączenie i konfigurację mamy już za sobą, możemy przejść teraz do moich wrażeń z użytkowania, a zacznę od wydajności. Tak jak wspominałem przed chwilą, w zestawie mamy dwa pojemniki z tuszem czarnym i one wystarczą na wydrukowanie jakichś ośmiu tysięcy stu stron i trzy pojemniki z tuszami kolorowymi, które według deklaracji producenta wystarczą na sześć i pół tysiąca stron. Jak pewnie się domyślacie, nie wydrukowałem ośmiu tysięcy stron na tej drukarce, ale w sumie możemy się umówić, że jeżeli pod tym filmem będzie na przykład, nie wiem, tysiąc pięćset łapek w górę, to odpalimy specjalnego live'a, na którym będziemy drukować osiem tysięcy stron na tym Epsonie. A co będziemy drukować? No nie wiem, na przykład najciekawsze komentarze spod tego filmu. Także jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subika, bo może się zdarzyć, że będę musiał to robić i wtedy dostaniesz powiadomienie. Warto powiedzieć też kilka słów na temat kosztów eksploatacji, ponieważ przyjdzie taki moment zapewne, że będziesz musiał dokupić dodatkowe tusze. Jeśli chodzi o tusz czarny, on kosztuje około trzydzieści siedem złotych i wystarczy na wydruk około czterech i pół tysiąca stron. Możesz też kupić cały zestaw, czyli czarny plus kolorowe za sto trzydzieści jeden złotych
W tamtym roku było taniej.
i on wystarcza na wydrukowanie czterech i pół tysiąca stron czarnych i siedmiu i pół tysiąca stron w kolorze. Taniej chyba już się nie da. Spotkałem się też z opiniami, że w tej drukarce zasychają tusze i się psuje. No ale z drukarką jak z samochodem, jeżeli się długo nie używa, no to jakieś usterki mogą się pojawić i tutaj wystarczy wydrukować dosłownie kilka stron na miesiąc, żeby tego uniknąć. No ogólnie nawet najlepszy sprzęt, jak się go nie używa i się o niego nie dba, no to się spieprzy. Według Epsona prędkość tego modelu to siedem i siedem dziesiątych strony w czerni na minutę. Ja to sprawdziłem i wydrukowałem sobie egzemplarz mojej ulubionej antologii horroru, który ma sto dziewięćdziesiąt osiem stron. Całość zajęła mi jakieś pół godziny z kawałkiem. W środku znajdują się także kolorowe ilustracje, co wydłużyło cały ten proces, ale można powiedzieć, że wszystko się zgadza, ponieważ został on wydłużony tylko około pięć minut. A jak z jakością? Ten segment podzielę na dwie części i zacznę od dokumentów. Tych wydrukowałem już całe mnóstwo i powiem szczerze, że nie mam się do czego przyczepić. Jakość jest dobra, litery są ostre, połączenie między komputerem i drukarką jest stabilne, no ja jestem zadowolony. Postanowiłem też sprawdzić, jak drukarka radzi sobie z drukowaniem różnego rozmiaru czcionek. I wydrukowałem dokładnie ten sam dokument w rozmiarze jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć oraz cztery. I tak, do siódemki włącznie wszystko jest ok, wszystko jest dobrze widoczne, nawet w moim przypadku, gdzie jestem dosyć mocno ślepy. Jeśli chodzi o szóstkę, to tutaj tekst pogrubiony już się nieco zlewał, cała reszta była ok, podobnie piątka. Natomiast czwórka, tutaj już cały tekst zaczął się zlewać i być dosyć mocno niewyraźny, ale wątpię, żeby ktoś chciał drukować w tak małym rozmiarze. Drugą częścią dotyczącą jakości drukowania są zdjęcia i obrazki. Tych przez tą drukarkę przewinęło się już całe mnóstwo, ponieważ pół mojego pokoju jest ozdobione wydrukami z gier czy z ulubionych filmów. Możesz drukować bezpośrednio ze smartfona za pomocą aplikacji mobilnej i tutaj dostosujesz sobie jakość, wyostrzysz zdjęcie, wybierzesz rodzaj papieru oraz rozmiar. Tych w aplikacji jest aż dwadzieścia. Jeśli chodzi o jakość, ona jest bardzo dobra, ale pod jednym warunkiem. Pełnego potencjału tej drukarki nie wykorzystasz, jeżeli drukujesz na zwykłym papierze. Musisz wybrać dobrej jakości papier fotograficzny i wtedy gwarantuję Ci, że już więcej nie odwiedzisz salonu, w którym zlecałeś wydruk zdjęć. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, która dostępna jest w aplikacji mobilnej, czyli tak zwane kreatywne drukowanie.
Tutaj możesz sam sobie wybrać i wydrukować dosłownie co chcesz, czyli na przykład papier ozdobny, laurkę, dyplom, ozdoby na urodziny, ozdoby choinkowe, to właściwie co chcesz. Super sprawa. Nie spodziewałem się, że drukarka stanie się tak ważnym urządzeniem w moim życiu. I uświadomiłem sobie to dopiero po spędzeniu dłuższego czasu z EcoTankiem od Epsona, ponieważ dzięki niemu mogę sobie tak naprawdę wydrukować co tylko chcę w domu i dużo taniej niż na mieście. Do tego mogę ochronić też troszeczkę chociaż swój wzrok, ponieważ ta antologia, o której wspominałem tam wcześniej, ona jest dostępna tylko online. A tak to sobie ją drukuję, czytam jak książkę, super sprawa. To fakt, w porównaniu do takiej zwykłej drukarki atramentowej zakup EcoTanka nie należy do najtańszych, ale daje bardzo duże możliwości, no i jest diabelnie tani w utrzymaniu. Bo porównajmy sobie, drukarka atramentowa za dwieście pięćdziesiąt złotych, koszt wydrukowania jednej strony A cztery to jakieś dwadzieścia pięć groszy. Laserówka za pięć stówek, jedna strona A cztery to jakieś piętnaście osiemnaście groszy. Tutaj co prawda płacisz na początek osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no ale koszt wydrukowania jednej strony A cztery to jakieś dziewięćdziesiąt grosza. Dodatkowo tusze. Jeżeli ci się skończą, a pewnie stanie się to za jakieś trzy lata, kupisz je bardzo tanio. Dla mnie jest to sprzęt, w którym zakochałem się od pierwszego wejrzenia i już mam w głowie kolejne plany, co będę chciał z nim zrobić. Niestety nie mogę Ci jeszcze o nich powiedzieć, ale zostaw suba, żeby być na bieżąco, bo na pewno pojawi się to na kanale. No tylko nie wiem, czy za miesiąc, dwa, za pół roku, czy może za rok. Jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy, tam będziemy mogli jeszcze dodatkowo sobie podyskutować. No i oczywiście, jeżeli jesteś zainteresowany zakupem tej drukarki, to w opisie pod filmem znajdziesz link do sklepu.